Aby dokończyć kubek, użyjemy glinianej podpórki z dziurą. Bardzo łatwo jest ją wykonać. Pamiętaj, aby odczekać godzinę przed użyciem, żeby podpora mogła wyschnąć. Tutaj używamy podpórki, która już wyschła. Jej kształt, przypominający wulkan, pozwala nam wykorzystać ją do różnego rodzaju wyrobów. Najpierw zamocz spód podpory w wodzie i umieść ją na środku koła. Umieść kubek do góry nogami na podporze. Wypośrodkuj kubek. Użyj ostrego narzędzia, by dokończyć i wyrównać dno kubka. Nazywamy to przycinaniem.